W tym świętym czasie Wielkiego Postu, kiedy czynimy pokutę, kiedy rozważamy mękę pańską, warto spojrzeć w przyszłość i zobaczyć ten końcowy, ostateczny cel, do którego wszyscy zmierzamy, a jest nim nasze przyszłe przemienienie. Zostało ono zapowiedziane m.in. przez świętego Pawła w słowach: Nasza ojczyzna jest w niebie, stamtąd jako Zbawcę oczekujemy naszego Pana Jezusa Chrystusa, który przekształci nasze poniżone ciało na podobieństwo swojego ciała chwalebnego. A zatem warto czynić pokutę, warto po prostu dobrze żyć, aby dostąpić tego przyszłego uwielbienia. Uwielbienia, które zostało nade wszystko zapowiedziane w tym wydarzeniu, które opisuje nam dzisiejsza Ewangelia, czyli w przemienieniu pańskim. Jezus przemieniający się oczekuje również od nas naszej wewnętrznej przemiany. A zatem po pierwsze zmieniajmy nasze myślenie, zmieniajmy nasze postępowanie. Jednym słowem, przemieniajmy się. Dobrej, błogosławionej drugiej niedzieli Wielkiego Postu życzę Wam wszystkim i serdecznie pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.